Bracia, jak macie słowa zachęty dla ludu, to przemówcie.
Czcigodny księże proboszczu, miłowani w Chrystusie, bracia i siostry, mówiąc o Matce Bożej, w kilku słowach oczywiście trudno przekazać cały ogrom tej łaski, tych zasług i tego znaczenia jej osoby w, w ogóle w historii zbawienia. Może tytułem takiego niewielkiego wstępu, gdy chodzi w ogóle o rolę kobiety jako takiej, miejsce, które wiadomo, że dziś w świecie, w naszym społeczeństwie też się dyskutuje, kobieta próbuje znaleźć swoje miejsce. Oczywiście to, że czasem bywa niedoceniona, wykorzystana i tak dalej, jest, jest to po prostu następstwo grzechu ludzkiego. Ale jak ja to lubię powtarzać, zobaczcie, jakie wielkie znaczenie. No po pierwsze, jest najdoskonalszym stworzeniem. Ta było stworzone jako ostatnia. Czyli Pan Bóg tak wedle stopnia doskonałości jako ostatnią stworzył kobietę. Zły duch, żeby zniszczyć sprawę Bożą, całe stworzenie, to z kogo rozpoczął? Z kobiety. Zwiódł kobietę, wszystko runęło. Pan Bóg, żeby naprawić tą sytuację, również rozpoczyna od kogo? Od kobiety. Co się robi? Wybrał jedną, którą zachował od grzechu. Całkiem zachował, da? Dlatego czcimy Najświętszą Maryję Pannę jako niepokalanie poczętą. I całe stworzenie właśnie przez to zaczęło się odnawiać, odradzać. No i właśnie dlatego jeszcze Stary Testament, jak mówi, że marne, się myli trochę z białoruskim, marne jest piękno, no, należy, należy chwalić kobietę jaką? Która boi się Boga, pobożną, wierzącą. No i właśnie jako wzór tutaj mamy Najświętszą Maryję Pannę. Ta, która, no i właśnie, tak jak cała wielkość człowieka zaczyna się od czego? Od jego pokory. Tej pokory, którą nam wskazał sam Jezus Chrystus. Bóg, który stał się człowiekiem, który poszedł jeszcze dalej, który stał się dla nas chlebem. Nie ma porównania w naszym życiu, jakby się człowiek nie uniżał, to do takiego uniżenia, do takiej pokory nie dojdziemy nigdy. Jest wzorem. No i właśnie jego matka również idzie w jego ślady. Staje się matką dla tych, którzy Ukrzyżowali Jego Syna. Pod krzyżem, patrząc na pokuty swojego Syna, przyjmuje tą misję. Oto Matko Twoja. I nie wyrzeka się tego. Po dziś dzień właśnie to macierzyństwo na sobie odczuwamy. No i to, co dzisiaj też często się dyskutuje w Kościele, da, i się wymaga, zwłaszcza z tych, przez te ruchy feministyczne, dlaczego kobieta nie może być kapłanką. Znaczy Najświętsza Maria Panna. W wieczerniku, kiedy właśnie Pan Jezus ustanawiał te największe tajemnice swego ciała i krwi, kapłaństwa Najświętszej Maryi tam nie było. Ale jednak tam się pojawia w czasie, kiedy się oczekuje na Ducha Świętego. No i właśnie największą przyjaciółką tej trzeciej osoby boskiej właśnie jest Najświętsza Maria Panna, która w swoim sercu najpierw, oczywiście mówimy o wcieleniu w jej łonie Bożego Słowa, ale to najpierw to wcielenie się odbyło w sercu. W jej sercu, którym przyjmowała Słowo Boże, które słuchało to Słowo, rozważało to Słowo w swoim sercu. I właśnie tam to Słowo stawało się ciałem. No i dlatego nie mogła nie być wśród apostołów wtedy, kiedy oczekiwali na obiecanego Ducha Świętego, bo jako wzór. Wzór współpracy, wzór przyjęcia tego Ducha. No i po dziś dzień to oczywiście dalej się odbywa, dlatego jest dla nas tym przykładem. No i stąd jej moc, wielka moc, o którą się staramy, której prosimy i z której też korzystamy. Właśnie w różnych tych naszych sprawach, a przede wszystkim wtedy, kiedy potrzebujemy też obrony przed złym duchem. Dlaczego jej nienawidzi? No właśnie ze względu na jej, na jej pokorę, no i dlatego, że jest pełną Ducha Świętego. Pełną Ducha Świętego. Więc i każde nasze spotkanie z Jezusem Chrystusem to nie obchodzi się bez obecności Najświętszej Maryi Panny. Ono zawsze jako pokorna służebnica, jako uczennica najdoskonalsza Jezusa Chrystusa, no i później dopiero jako matka jest przy nim. Każda łaska, tak jak nas uczy Kościół, to co otrzymujemy od Boga jako dar, jako wsparcie, otrzymujemy przez Najświętszą Maryję Pannę. A więc niech w każdym naszym przypadku spełniają się te słowa, które powiedziała też pod wpływem Ducha Świętego przy spotkaniu z Elżbietą, że wielbić mnie będą wszystkie pokolenia. Właśnie w tym uwielbieniu Maryi, w tej naszej pokornej modlitwie przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny zawsze jest uwielbienie Boga. No jest to na, najkrótsza droga i gwarancja tego, że pozostaniemy przy Jezusie Chrystusie, kiedy czcimy Najświętszą Maryję Pannę. Także nigdy nie będzie za dużo tego nabożeństwa, tej czci Matki Bożej. Oczywiście Nie czci jej jako Boga. Każdy ma swoje zadanie, swoje miejsce w tym świecie jako stworzenie, ale i z tą wielkością jej zasług, które uczcił i uznał sam Bóg, koronując ją na naszą królową. Także niech w naszym życiu jej kult będzie naprawdę mocny i niech on nas kiedyś doprowadzi do zbawienia. Amen.